Woda jeszcze, nie, nie, nie. Co tu za...
Cześć, witam. Pani zagadają. Już będziecie milczeć, czy jeszcze będziecie narzekać? Cześć, witam was bardzo serdecznie w nowym vlogu. Właściwie w takim dziwnym vlogu, nie vlogu. No zobaczymy, co z tego wyjdzie i kiedy wy to zobaczycie, bo nie jest to taki typowy vlog, tylko chciałam was zmotywować do pewnego działania. I teraz się śmieję, bo moja mama nienawidzi, kiedy kręcę vlogi i jakby mogła, to by pewno jakby <laughs> miała wpływ na to, co publikuję na moim kanale, to na pewno prosiłaby, żebym nie kręciła vlogów. No, będę kręcić też vloga przy niej. Nie zachęcę jej, nie będę jej zachęcać, żeby wystąpiła we vlogu. Dobra, na razie wskakujemy do samochodu i jedziemy, a gdzie i po co, to zobaczycie później. Dobra, dojechaliśmy, słuchajcie, do Krakowa, bo to Kraków był naszym celem i zdecydowałam się wziąć moją mamę, która <laughs> stoi obok i na razie się cieszy, bo biedna musi poczekać. Już jest zadowolona, gdzie jesteśmy, <laughs> musi poczekać, aż ja dla was nagram. Zdecydowałam się wziąć moją mamę na wystawę multimedialną plac Van Gogha. I dlatego mówiłam, że to jest taki wyjątkowy vlog, bo nagrywam go po to, żeby was zmotywować, żebyście coś fajnego czasami spontanicznie zrobili dla swoich bliskich. Ja nie jestem jakąś fanką Van Gogha, ale pójdę z moją mamą, bo chcę, żeby ona też miło spędziła czas i dlatego też nagrywałam tego vloga, bo za parę dni będzie na przykład już padać, a moja mama wtedy sobie będzie mogła tego vloga obejrzeć. Mam nadzieję, że w środku coś nam się uda nagrać. Nie wiem, czy będzie możliwość, jak nie, to nagramy wam, jak było, jak wyjdziemy. Że to są ekrany, widzisz? Niestety idą te paski. Spoko, spoko. Tak cię nie widzę. I tak cię nie widać.
Dobra, już jesteśmy po i bardzo, bardzo serdecznie Wam polecam. Wystawa znajduje się w budynku dworca głównego, tego chyba dawnego, bo to już jest użytkowane. Normalnie tam jest wejście, pięknie zaaranżowane wnętrza. Coś Wam nagrałam, nie wiem, czy się uda. Moja mama jest bardzo, bardzo, bardzo zadowolona i powiem Wam szczerze, że dla takich chwil warto właśnie zrobić coś dla naszych bliskich, bo podobało się?
Bardzo.
O, widzicie? Usłyszeliście pierwszy i ostatni raz pewną moją mamę we vlogach i która sama mówiła kręć, kręć do vloga, kręć, kręć do vloga, więc widzicie, widzicie, nie są złe takie te vlogi.